Katarzyna Szymielewicz, prezeska Fundacji Panoptykon, prawniczka, działaczka społeczna, publicystka, członkini Rady do Spraw Cyfryzacji i pewnie wiele innych tytułów poprzedniej kadencji.
Poprzedniej kadencji.
Dzień dobry, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
To zacznę od informacji, czy od pomysłu, który się jakiś czas temu, kilka dni temu pojawił. Odcięcie młodzieży do piętnastego i dzieci do piętnastego roku życia od mediów społecznościowych. Dobry pomysł, ręce same składają się pani do oklasków, czy wręcz przeciwnie?
Chyba konieczny na poziomie pomysłu, na poziomie realizacji pytanie, od czego powinniśmy zacząć.
Zacznijmy może od pomysłu, a o, o realizacji za chwilę zapytam. Czy, czy pani by w tym kierunku w ogóle szła?
Ciężko jest to rozplątać. Ten, taki kierunek w dużej mierze wynika z samych regulaminów platform. Rodzice mogą tego nie pamiętać, bo niewielu z nich tam zagląda, ale już dzisiaj to są tylko dwa lata różnicy, bo już dzisiaj trzynasty rok życia to jest rok wejścia na komunikatory takie jak WhatsApp, na y, media, na których wiemy z między innymi raportu Internet Dzieci i innych źródeł, że jeden przecinek cztery miliona dzieci polskich siedzi tam poniżej tego wieku.
trzynasty rok życia.
I co z tym robimy? Więc pierwszy dla mnie krok to jest jak posprzątać bajzel, który stworzyły platformy, ignorując, przymykając oko na fakt, że przez ich no, nieszczelne systemy weryfikacji czy estymację, jak oni to mówią, wieku, prze, przemyka się w cudzysłowie ponad milion dzieci w Polsce, w Australii, która teraz zrobiła taki ruch, okazało się, że nagle znika z platform prawie cztery miliony kont.
Ale to sami rodzice czasami zakładają dzieciom, więc jest pytanie, czy... Ja, ja, ja tak rozumiem to pytanie.
Czy to jest dobry pomysł? Nie, to jest zły pomysł. Nie zakładajcie państwo.
Ja, no nie, pytanie jest takie, czy w tej sprawie należy rodzicom powiedzieć, słuchajcie, pilnujcie do trzynastego czy do piętnastego roku życia, czy państwo samo powinno, tak jak Australijczycy, napisać przepisy i wymusić na platformach cyfrowych, tak jak zrobili to Australijczycy, grożąc wysokimi karami finansowymi. Który model pani zdaniem jest lepszy?
Ja mam model unijny, trzecia droga, czyli to, że to nie jest państwo, to jest cała, to jest kontynent, to jest Unia Europejska i robimy to mądrzej niż Australia, która za chwilę mądrzej, ponieważ w Australii nie mamy, Australia zostawiła big techom, czyli w rękach samych cenzorów internetu, w rękach samych platform, które zarabiają na uwadze i na uzależnianiu dzieci, zostawiła u nich metody weryfikacji tego wieku.
Mądrzej.
Obawiam się, że za jakieś pół roku, zresztą Australia mówi, że to jest eksperyment, będą sprawdzać skuteczność tego prawa. Łatwo jest skasować konta istniejące, ponieważ masa danych, ogrom danych, jakie platformy mają o dzieciach, pozwala im ocenić, które konto należy do osoby poniżej ta, danego roku życia.
piętnastego, szesnastego.
Tak, gdziekolwiek ustawimy sobie ten punkt odcięcia. I one to wiedzą. Pytanie, co z tymi, którzy przyjdą po nich i będą się rejestrować. Jeżeli zostawimy tak, jak jest w Australii, czyli pozwolimy, żeby na przykład selfie dziecka było wystarczającym dowodem jego nastoletniości, To nie będzie skuteczne i my w Europie od dwóch lat mamy prawo dotyczące platform, które idzie dalej, mówi, że te środki mają być skuteczne i że jeżeli platformy sobie z tym nie radzą, a liczby, które cytujemy w Polsce, pokazują, że sobie nie radzą, należałoby pójść krok dalej, czyli wprowadzać weryfikację niezależną od nich. Ale pytał pan, co z rodzicami. Posłuchajmy rodziców i posłuchajmy nastoletnich dzieci. Problem, o którym mówimy, czyli dzieciaki głęboko w internecie, yy, nieszczelne bramki, dzieci uzależnione, dzieci przebodźcowane, dzieci, które nie śpią, dzieci, które się nie mogą uczyć. Naprawdę jest sporo badań pokazujących, że dzieciom nie jest tam dobrze. I kiedy pytają ich badacze, co zrobić, jest jeden przekaz. Zabierzcie nam wszystkim te media. To jest odpowiedź na pytanie, kto ma to zrobić. To musi zrobić państwo albo ktoś ponad państwem, ponieważ w tym momencie, kiedy miliony dzieciaków siedzą tam i działa perfekcyjnie efekt sieci i presja społeczna, rodzic pojedynczy nie ma szans się wyłamać. Najczęściej myślę, dlatego zakłada to konto, bo myśli, często mylnie, że tak trzeba, że taki jest zeitgeist, że taki mamy, taką mamy cywilizację, że nie można inaczej i narzeka, że nikt mu w tym nie pomoże. Agencja badawcza More in Common zrobiła badania pod koniec ubiegłego roku. osiemdziesiąt dziewięć procent rodziców w Polsce, szokująco dużo, jak na zgodność wśród Polaków, uważa, że problem dzieci w sieci jest numer jeden, jest ważniejszy niż zmiany klimatyczne, niż ubóstwo dla nich. I podobna liczba oczekuje wsparcia państwa, bo nie radzi sobie z tym tematem. I to jest odpowiedź na to pytanie. Tu już dawno przekroczyliśmy punkt, w którym to jest problem jednostkowy. To jest problem społeczny i jako taki musi być rozwiązany.
Czyli nie będzie problemu politycznego. Przepraszam, że o politykę pytam, bo jeżeli większość zdecydowana rodziców chce, żeby państwo coś z tym zrobiło, to nie będzie tego, że a, bo się narazimy wyborcom, pani zdaniem?
Dlatego cytuję te badania, że uważam, że rzadko kiedy politycy mają tak pięknie wystawioną piłkę od wyborców.
Piłkę do ścięcia, tak?
Natomiast jak to rozegrają, to jest inna sprawa. Dlatego powiedziałam, że pomysł kierunkowo jest konieczny, nie tyle dobry, co po prostu musimy zareagować na ten alarm, który idzie od nastolatków, ich rodziców. To poczucie bezradności, poczucie zalania toksycznymi treściami, już nie chcę mówić pornografia i wykorzystywanie mhm. seksualne, chociaż to też się ma niestety bardzo dobrze w sieci, ale no nawet takie treści, które dzieciaki dostają po prostu pod nie dobrane, dotyczące czy samookaleczeń, czy ryzykownych diet, czy ryzykownych zachowań, czy po prostu skupienia na wyglądzie, co w tym wieku bardzo, bardzo szkodzi. Wiedząc o tym wszystkim, musimy coś zrobić jako społeczeństwo. Pytanie co? Czy zaczniemy windować poprzeczkę, kto da więcej? I dziś powiedział, grupa poselska mówi szesnaście, ktoś powie piętnaście, powiedzieli, tak? Ktoś powie szesnaście, ktoś powie narzędzia w rękach platform, ktoś powie narzędzia w rękach państwa.
piętnaście, tak.
Wolałabym, żeby to była narada jednak na poziomie rządu i Unii, szczególnie, że Unia pracuje Od dwóch lat nad takim paszportem europejskim, którego elementem będzie narzędzie do weryfikowania wieku niezależne od platform, niezależne od państwa, które będzie działało tylko tak, że będzie wysyłało sygnał potwierdzający, możesz wpuścić albo nie możesz wpuścić. I to mi się wydaje idealne narzędzie, które godzi obrońców prywatności i tych, którzy nie chcą, żeby państwo zaglądało im w internet, co rozumiem, z tą potrzebą ochrony dzieci. Ale to narzędzie dopiero co było testowane. Potrzebujemy jeszcze pół roku, żeby było gotowe. Co się wydarzy, jeżeli posłowie zgłoszą inne narzędzie?
To jest pytanie, które jako pierwsze czy jako drugie przyszło mi do głowy, jak zastanawiałem się nad tym problemem. Czy da się pogodzić weryfikację wieku i ochronę danych osobowych? Bo zdaje się, że Unia Europejska próbuje to jakoś pogodzić. To jest do pogodzenia?
No to jest pytanie do ludzi tworzących takie narzędzie. Ja jestem prawniczką z wykształcenia, nie technolożką, ale przysłuchujemy się jako Panoptykon tej dyskusji.
Ale rozumiem, to, to jest problem, prawda?
Jest to wyzwanie, absolutnie tak, i to wyzwanie idealnie widzimy na samych platformach, które dzisiaj, żeby móc ocenić, jak widzimy też nieskutecznie, bo przepuszczają, no to idzie w miliony w skali Unii, czy w skali takiego kontynentu jak Australia, miliony osób poniżej tego wieku, ale zbierając ogrom danych behawioralnych, czyli o naszym zachowaniu, zbierając wyrazy twarzy, odciski palców, wielkie platformy nadal nie robią tej oceny rzetelnie. Więc nie dane są kluczem tutaj, tylko rzetelność, niezawodność informacji. Państwo wie po PESEL-u, kto ile ma lat i nie musi przekazać ani PESEL-u, ani numeru dowodu. Tak jak mieliśmy w kowidzie aplikacje, które potwierdzały, czy człowiek mijał się z człowiekiem i tylko tyle. Na podobnej zasadzie możemy zbudować, co do tego jestem przekonana, że możemy zbudować narzędzie, które będzie odpowiedzialne i proprywatnościowe. Czy takie zbudujemy, czy takie wdrożymy, to już jest pytanie do państwa i tutaj bardzo chciałabym wszystkich, którzy na tym się znają, zachęcić do audytowania, do, do zgłaszania. My też zachęcamy rząd, żeby zrobił jakiś okrągły stół na ten, na ten temat, bo problem jest rzeczywiście poważny.
I jak idzie?
Nieźle. Dzisiaj dowiedziałam się, że to jest świetny pomysł i że pewnie coś takiego się wydarzy w ciągu paru miesięcy.
Ale czy, czy przy, to od razu, czy w czasie tej rozmowy była taka sugestia, czy taki pomysł, żeby dostawić dwa czy trzy krzesełka dla ludzi z Pałacu Prezydenckiego, bo chyba to, to bez, bez tego udziału może być kłopot z przeforsowaniem tego typu pomysłu.
Ja bym chyba chciała, żeby politycy negocjowali między sobą, może dyplomatycznymi kanałami, które niewątpliwie mają, a żeby takie gremia najpierw były eksperckie, a dopiero potem polityczne. Mhm. Żebyśmy zaczęli od oceny, o którą pan pyta, która jest szalenie ważna, jak to projektować rozsądnie, żeby za chwilę nie zrobiło się larum, że rząd będzie nam zaglądał w internet, co naprawdę nie musi się tutaj, nie, nie musi się tutaj wydarzyć, a z kolei wydarza się bardzo inwazyjnie na platformach.
Podkreślam, ci, którzy dzisiaj mają weryfikować wiek, a nie robią tego skutecznie, wiedzą o nas wszystko. Rząd może to robić skuteczniej bez całej tej wiedzy. Ale jeśli położy na stole narzędzia, które będą choćby na tyle otwarte, żeby niezależni eksperci mogli tam zajrzeć i potwierdzić, czy tam się nie dzieje nic złego.
To ja tu mam jeszcze wypisane jedną informację, która dosyć zrobiła na mnie wrażenie. Spośród dziesięciu najpopularniejszych stron internetowych odwiedzanych przez dzieci w wieku siedmiu do czternastu lat w Polsce znajduje się serwis pornograficzny. Jest nazwa, nie będę podawał, to są dane Komisji Europejskiej. Jest problem.
Tak, potwierdzają to też dane Fundacji Dajmy Dzieciom Siłę, która robiła w Polsce ciekawe bardzo badanie na dzieciach klasy jeden trzy. Dostali podobną odpowiedź. Dostają też odpowiedzi od dzieci, że chyba co trzecie sygnalizuje, że doświadcza czegoś niepokojącego w sieci, na przykład kontaktu z pornografią niezamówionego albo formy uwodzenia różnych. Naprawdę nie jest dobrze na tych platformach, dlatego problem, o którym mówimy, wymaga interwencji i wymaga interwencji nas wszystkich. Nie możemy zostawić z tym ani samego państwa, ani samej platformy, bo to już widzimy, że nie działa, ani samej szkoły. Tam też muszą być rodzice, tylko muszą być razem, a nie zatomizowani do pojedynczych rodzin, domów, w których rzeczywiście ja nie rozumiem czasami takie machnięcie ręką, powiedzenie, co ja mam z tym zrobić.
A pani, panią zdumiewa taka dosyć jednak wstrzemięźliwa reakcja wicepremiera Krzysztofa Gawkowskiego na ten pomysł, który mówi, jestem bardziej na nie niż na tak, to jest trochę populizm. Ministerstwo Edukacji, Barbara Nowacka, która zgłosiła ten pomysł, powinna się zająć raczej edukacją zdrowotną. Zdumiewa panią ten taki, taka wstrzemięźliwość wicepremiera?
Rozumiem jej podstawy, ponieważ, tak jak powiedziałam, ministerstwo pracuje nad realnym narzędziem, które będzie wpięte w mObywatela, które mogłoby odpowiedzieć na wiele z tych problemów. Jest też właściwym do regulowania platform i wdrażania D S A, czyli tego aktu o usługach cyfrowych, który nam tę sferę reguluje lepiej, moim zdaniem, niż to, co proponuje Australia. Przynajmniej Australia nas dopiero dogania, a my już tam jesteśmy. Ten akt prawny został zawetowany niedawno przez prezydenta Nawrockiego, a tu nagle wychodzi grupa posłów, bo nie jest to projekt rządowy, i mówi: ogarniemy to w miesiąc, kopiując Australii. No nie jest to poważne podejście mhm.
Nie da rady.
i ja myślę, że on z tego klucza mówi, niech każdy zrobi swoją robotę porządnie, my też jako ministerstwo ją zrobimy, wykonamy, tylko nie w miesiąc, ale w pół roku.
czterdzieści sekund i pytanie właśnie o to weto prezydenta i akt o usługach cyfrowych. Bez tego da się, no, żyć się da, ale czy, czy, czy da się być bezpiecznym w internecie? Czy trzeba to zrobić po prostu?
Trzeba to zrobić, choćby ze względu na ochronę dzieci, o wiele ważniejsze narzędzia niż akurat granica wiekowa, na przykład zakaz uzależniających różnych trików, które stosują platformy, zakaz reklamy do dzieci, to wszystko mamy w D S A i moglibyśmy z tego korzystać w Polsce, gdybyśmy mieli polski organ. Więc tutaj musimy się wyrobić, bez egzekwowania prawa windowanie granicy wieku nie zadziała, bo dalej będzie nieszczelna.
Rozumiem, że Nie jest pani zachwycona wetem prezydenta.
No, uważam, że było ono polityczne, a nie merytoryczne i teraz ten, te, te, to drugie rozdanie, czyli kolejne wniesienie tej ustawy pokaże nam, czy politycy się dogadali. Żałuję, że trwa to tak długo, bo to już trwa dwa lata.
Zdaje się, że nawet kary możemy jakieś płacić, że do, do, do S U E trafimy, tak?
Możemy płacić całkiem spore kary, jeżeli tego nie zrobimy bardzo szybko, na wczoraj. Więc no, mam nadzieję, że, że prezydent y, porozumie się z rządem, ale żałuję, że musiało dojść do tego gestu, który nas na pewno opóźni o przynajmniej pół roku, że nie można było tego zrobić rozsądniej.
Katarzyna Szymielewicz, prezeska Fundacji Panoptykon, była gościem wydarzeń. Bardzo serdecznie dziękuję za tę rozmowę.
Dziękuję.
Rozmawiamy.